Dzisiaj o spiskach, czyli próbach wykorzystania nauki i naukowców do osiągnięcia swoich celów przez złe korporacje. Zanim zaczniemy, chyba powinienem zaznaczyć jedno. Ten odcinek nie powstał po to, żeby wzmacniać wiarę w spiski, podszeptywać nienaukowe teorie czy hipotezy, albo przekonywać, że światem rządzą tajne grupy. Nic z tych rzeczy, wręcz przeciwnie. To odcinek o sile nauki, o tym, że nawet jeśli biznes, polityka czy pieniądze próbują coś ukryć, prędzej czy później pojawi się ktoś, kto dmuchnie w gwizdek. Pojawi się badacz, dziennikarz, lekarz, prawnik, pojedyncza odważna osoba, która powie: to się nie zgadza z dowodami, wszyscy muszą to zobaczyć, bo nauka ma jedną gigantyczną zaletę, której nie ma żadna ideologia, żaden PR, interes czy grupa skupiona wokół internetowego guru. Nauka zmienia zdanie, jeżeli ktoś dostarczy dowodów. Zawsze. A przykładów mamy mnóstwo. Heliocentryzm Kopernika, teoria drobnoustrojów Kocha i Pasteura, ewolucja Darwina. Wcześniej nauka miała inne poglądy, inne paradygmaty, a po dostarczeniu dowodów zmieniła się. To wbudowane mechanizmy rozwoju, przyznawania się do błędów i korygowania przekonań stoją za sukcesem nauki, bo nikt chyba nie wątpi, że cuda nowoczesności, jakimi jesteśmy otoczeni, to właśnie sukces nauki. Choć w dzisiejszych historiach zobaczycie momenty, w których wielkie firmy próbowały wpływać na badania, manipulować wizerunkiem swoich produktów, to każda z nich ma wspólny finał. Prawda wyszła na jaw. To jest odcinek raczej pozytywny, o ludziach, którzy bronili prawdy, ale też o tym, że nauka wymaga odwagi. Zaczniemy z grubej rury. Kogo można nazwać najbardziej szkodliwym człowiekiem w historii świata? Nie wojskowego dyktatora, nie tyrana, tylko cichego, eleganckiego inżyniera, chemika z Ohio, który nigdy nie zamierzał nikogo skrzywdzić. Thomas Midgley Jr., na pierwszy rzut oka genialny wynalazca, twórca rozwiązań, które miały ułatwić życie milionom, a jednak to jego pomysły doprowadziły do dwóch największych szkód ekologicznych, jakie jedna osoba wyrządziła kiedykolwiek całej planecie. I nie dlatego, że chciał, ale dlatego, że żył w czasach, w których nie rozumiano konsekwencji chemii przemysłowej na skalę globalną. Rozdział pierwszy już nie stuka. Rok 1923, radio dopiero zdobywa popularność, samochód staje się marzeniem zwykłego człowieka, a wielkie koncerny obiecują przyszłość pełną szybkości, wygody, postępu. Ale jest też druga strona tej historii, mniej błyszcząca, bardziej gorzka i przez lata starannie ukrywana. W tamtym czasie silniki spalinowe miały duży problem. Stukały, traciły moc, miały kiepską żywotność. Wszystko przez niską liczbę oktanową ówczesnej benzyny, która ulegała zapłonowi nieco zbyt wcześnie.
General Motors oczywiście chciał to wyeliminować, szukali rozwiązań, które usprawnią silniki i oczywiście zwiększą sprzedaż. Wspomniany wcześniej Thomas Midgley Jr. trafił wtedy na substancję, która doskonale rozwiązywała tamte problemy. Tetraetyloołów, dodawany do benzyny. Koncerny nazwały go elegancko etyl. Brzmiało przyjemnie, niegroźnie, a przede wszystkim nie zawierało słowa ołów. I tu zaczyna się nasza historia, bo naukowcy i pracownicy fabryk produkujący te substancje bardzo szybko zaczęli chorować. Niektórzy umierali, inni trafili do szpitala psychiatrycznego z ostrymi psychozami. Jeszcze nie wiedziano, że tetraetyloołów jest jedną z najbardziej toksycznych neurotoksyn, jaką kiedykolwiek wyprodukowano na masową skalę, a do tego wyjątkowo łatwo przenikał przez skórę i drogi oddechowe. Najpierw pojawiały się silne bóle głowy, potem halucynacje, niektórzy widzieli motyle, inni duchy, jeszcze inni słyszeli głosy, popadali w obłęd. W fabryce Standard Oil w Bayway w New Jersey w 1924 w ciągu kilku tygodni zmarło 5 pracowników, a ponad 30 trafiło do szpitala. Wielu z psychozami tak ciężkimi, że nazwano to miejsce domem motyli. To nie były jednostkowe przypadki. W wielu fabrykach na świecie odnotowano ostre zatrucia, nierzadko masowe. Kiedy tetraetyloołów dostaje się do organizmu, uderza prosto w układ nerwowy. Zaburza przekazywanie sygnałów między neuronami, blokuje enzymy, rozregulowuje neuroprzekaźniki, a do tego wchłania się błyskawicznie. Nawet kontakt skóry z samymi oparami był już niebezpieczny. Pracownicy i lekarze fabryczni zgłaszali alarmujące objawy, apelując o wstrzymanie produkcji, ale odpowiedź była zawsze ta sama. Przemęczenie. Pracownicy nie wytrzymują tempa prac. Nie ma dowodów, że to etyl. Dowody były, ale wzrok odwracano. Gdy opinia publiczna zaczęła interesować się tematem, przedstawiciele firmy zorganizowali konferencję. Midgley wyszedł przed kamery, uśmiechnął się i umyślnie umoczył dłonie w tetraetyloołowiu, żeby udowodnić, że to bezpieczna substancja. Dziennikarze uspokojeni, temat przycichł. Kilka dni później nie pojawił się w pracy. Przechodził rekonwalescencję po zatruciu ołowiem. Oczywiście tego już opinii publicznej nie powiedziano. Toksyczność ołowiu była znana od starożytności, a pierwsze ostre zatrucia tetraetyloołowiem pojawiły się niemal natychmiast po uruchomieniu produkcji. Jednak etyl był zbyt wartościowy, pozwalał zarobić zbyt dużo pieniędzy, a świat płacił ogromną cenę, bo ołów raz uwolniony do środowiska nie znika. Nie ulega biodegradacji, osadza się w glebie, w kurzu domowym, w wodzie, w powietrzu przez dziesięciolecia. Spaliny samochodowe rozsiewały go masowo. W latach 60. i 70. przeciętny poziom ołowiu we krwi mieszkańca miasta był wielokrotnie wyższy niż to, co dziś uznajemy za stan alarmowy. A konsekwencje? Obniżenie zdolności poznawczych, problemy z koncentracją i pamięcią, zaburzenia zachowania, uszkodzenia układu nerwowego, uszkodzenia układu krwionośnego. Ale to u dorosłych, bo najbardziej cierpiały dzieci.
W ich przypadku nawet niewielka ekspozycja trwale obniżała IQ, zaburzała rozwój emocjonalny, spowolniały się procesy uczenia się, zwiększało ryzyko zaburzeń behawioralnych. Niektóre analizy sugerują nawet, że masowa ekspozycja dzieci na ołów mogła wpływać na impulsywność, agresję i w długiej skali nawet na poziom przestępczości w późniejszych dekadach. Te skutki nie były natychmiastowe. Ołów działał powoli, cichutko, systematycznie. Przez dekady każde miasto, każda ulica i każdy plac zabaw były częścią tego samego problemu. Problem był rozproszony, ukryty, odwleczony w czasie, przez to trudny do zauważenia, ale skala była globalna i wtedy nauka powiedziała dosyć. W latach 60. i 70. zaczęły pojawiać się publikacje o nienaturalnie wysokim stężeniu ołowiu we krwi. Dowody rosły z roku na rok. Firmy próbowały walczyć, podważać metodologię, finansować kontrraporty, klasyczny mechanizm siania wątpliwości, ale było za późno. W latach 80. i 90. świat zaczął wycofywać ołów z benzyny krok po kroku, kraj po kraju. Ostatni kraj na świecie zrobił to, słuchajcie, w 2021 roku, a tam, gdzie zakazy wprowadzono wcześniej, poziom ołowiu we krwi spadł o ponad 90%. To jedna z największych wygranych walk o zdrowie publiczne w historii. Rozdział drugi. Cudowna cząsteczka. Gdyby historia Thomasa Midgleya skończyła się na ołowiu, już byłaby wystarczająco poważna, ale to dopiero połowa tej opowieści, bo ten sam człowiek, który niechcący zatruł świat ołowiem, kilka lat później stworzył drugi wynalazek, który, jak dziś wiemy, o mało nie doprowadził do globalnej katastrofy. Chemikalia, które miały być symbolem postępu, idealnym chłodziwem i triumfem chemii użytkowej. W latach 30. XX wieku przemysł miał poważny problem. Chłodziarki i klimatyzatory korzystały ze związków palnych, toksycznych, niestabilnych. Ludzie naprawdę ginęli w wypadkach od wybuchających lodówek. Rynek potrzebował czegoś nowego, stabilnego, wygodnego i oczywiście takiego, co zwiększy sprzedaż. Wtedy Midgley z zespołem opracowali chlorofluorowęglowodory, substancje, które miały bardzo niską toksyczność w porównaniu do wcześniejszych chłodziw. Nie były palne, były ekstremalnie stabilne, a przynajmniej w tej naszej części atmosfery. Miały ogromne spektrum zastosowań, od chłodzenia po aerozole i piany gaśnicze. Przemysł uznał je za cud chemii. Na rynku pojawiły się setki tysięcy lodówek, klimatyzatorów i puszek z dezodorantami, które właśnie to zawierały. Rosła produkcja, a z nią poczucie, że oto znaleziono cząsteczkę idealną. Nikt jeszcze nie wiedział, że jej największa zaleta, ta niezwykła stabilność, stanie się wkrótce największym zagrożeniem. W 1974 roku dwaj naukowcy Sherwood Rowland i Mario Molina opublikowali analizę, która wywróciła obowiązujący porządek. Pokazali, że freony powoli wędrują do stratosfery. Proces ten trwa nawet kilkadziesiąt lat. A jak już dotrą, promieniowanie UV rozbija te cząsteczki i uwalnia atomy chloru. A pojedynczy atom chloru może zniszczyć dziesiątki tysięcy cząsteczek ozonu.
Wracając do reakcji wciąż na nowo, bo nie zużywa się ten atom chloru, to właśnie ozon jest tarczą chroniącą Ziemię przed najbardziej energetycznym promieniowaniem ultrafioletowym, szczególnie śmiertelnie niebezpiecznym UVC oraz dużą częścią szkodliwego UVB. Jeśli warstwa ozonowa zacznie znikać, konsekwencje będą globalne. Dlaczego to był poważny problem? W stratosferze ozon powstaje i rozpada się naturalnie. To delikatna równowaga, ale atomy chloru uwolnione z freonów zaburzają tę równowagę dramatycznie, rozbijając cząsteczkę ozonu na zwykły tlen, a sam pozostawał aktywny, gotowy do kolejnych reakcji. Jeden atom chloru mógł zniszczyć dziesiątki tysięcy, nawet do 100 tysięcy cząsteczek ozonu, a freony niezwykle trwale pozostawały w atmosferze od 50 do 100 lat. Na te doniesienia reakcja przemysłu chemicznego była natychmiastowa, ale nie tak jak myślicie. Firma DuPont i inne firmy rozpoczęły szeroką kampanię podważania ustaleń Rowlanda i Moliny. Oficjalnie komunikaty brzmiały już znajomo. To tylko teoria, brakuje dowodów. Freony są zbyt stabilne, by zaszkodzić, nie ma technologicznych alternatyw. Powstawały kontrraporty, w mediach pojawiali się eksperci, którzy uspokajali opinię publiczną, a samych autorów badań przedstawiono jako alarmistów żądnych rozgłosu. Ale nauka nie opiera się na opiniach, opiera się na danych i wkrótce te nadeszły. W 1985 roku brytyjski zespół BAS, British Antarctic Survey, opublikował pomiary warstwy ozonowej nad Antarktydą. Ozon znikał w tempie, którego nie przewidział żaden model. Spadki były tak ekstremalne, że sanitarne algorytmy NASA przez lata automatycznie odrzucały te pomiary jako nierealistyczne błędy. Ale to nie były błędy. Hipoteza Rowlanda i Moliny potwierdziła się na skalę globalną. Freony niszczyły ozon dokładnie tak, jak to przewidzieli. Już 2 lata później, w 1987 państwa świata podpisały protokół montrealski, który w niezwykłym tempie wprowadził globalny zakaz freonów. Nawet firmy, które wcześniej kwestionowały zagrożenie, ostatecznie przyjęły tę decyzję. Kampania siania wątpliwości dała im czas na opracowanie następców. Dziś protokół montrealski uznaje się za jeden z największych sukcesów ekologicznych w historii. Warstwa ozonowa powoli, ale systematycznie się regeneruje. Ołów w benzynie i freony nie były wynikiem złych intencji. Były efektem epoki, w której zachwycano się potęgą chemii, nie rozumiano jej długotrwałych skutków. Midgley stworzył rozwiązania, które miały ułatwiać życie, a nieświadomie przyczynił się do dwóch największych kryzysów środowiskowych. To historia o tym, że postęp technologiczny potrafi mieć skutki uboczne, których trudno przewidzieć, i o tym, że siłą nauki jest zdolność przyznawania się do błędów i reagowania na nowe dowody. A największą ironią tej historii jest to, że życie Thomasa Midgleya przerwał jego trzeci wynalazek. System lin i bloczków, który skonstruował, by podnosić się z łóżka, gdy został sparaliżowany wskutek przewlekłego uszkodzenia nerwów na skutek polio. Mechanizm stworzony z myślą o ułatwieniu codzienności przypadkowo się zaciął i udusił jego twórcę. Człowieka, który chciał uczynić świat wygodniejszym.
Rozdział trzeci. Prawdziwy cwaniak. W latach 90. świat medyczny był przekonany, że szczepionka MMR przeciw odrze, śwince, różyczce jest jednym z największych osiągnięć zdrowia publicznego. Choroby, które kiedyś dotykały tysiące dzieci, zostały niemal wyeliminowane. Aż do momentu, kiedy w 1998 roku w czasopiśmie The Lancet ukazał się artykuł, który zasiał panikę na całym świecie. Autorem był Andrew Wakefield, chirurg, nie immunolog, naukowiec, który miał przed sobą świetną karierę i pewien bardzo konkretny plan. W swoim artykule zasugerował, że szczepionka MMR może powodować autyzm. To był sygnał alarmowy, który przeszedł przez świat jak fala uderzeniowa. Rodzice przerażeni, media nakręcone. To taki typ newsa, który wszyscy kochają. Dramatyczny, kontrowersyjny, no przecież dzieci są zagrożone. Gazety sprzedawały się coraz lepiej, stacje telewizyjne robiły specjalne programy, wszyscy zyskiwali, no z wyjątkiem prawdy. Publikacja Wakefielda nie była klasycznym badaniem, opierała się na zaledwie 12 dzieci, nie miała grupy kontrolnej, nie spełniała standardów badań epidemiologicznych. To nie był eksperyment, to był po prostu opis pewnych przypadków. A jednak informacja rozlała się po świecie jak ogień. W niektórych krajach wyszczepialność spadła o 20 do 30%. Odra, która już była na granicy eliminacji, wróciła. Dzieci zaczęły na nowo chorować, a czasem umierać. Ale jednocześnie coś zaczęło pękać. Badacze, lekarze, epidemiolodzy zaczęli czytać artykuł bardzo uważnie, próbowali powtórzyć i uzyskać podobne wyniki, jak to w nauce bywa. I wtedy kawałeczek po kawałeczku zaczęły wypływać fakty, które Wakefield wolałby zakopać. Ale w ogóle jak to się stało, że Lancet, tak utytułowane, tak szanowane czasopismo, to opublikował? Bo przed chwilą powiedzieliśmy, że w sumie to ten artykuł był dosyć słaby. Odpowiedź jest prosta i w sumie trochę niepokojąca. Wakefield przedstawił swój tekst nie jako dowód, nie jako badanie, tylko jako opis. Pewien sygnał wart dalszych badań. A taki format nie wymaga grupy kontrolnej, nie musi udowadniać związku przyczynowego, ma dużo niższe wymagania metodologiczne, często jest publikowany, żeby zwrócić uwagę na jakąś ciekawą, nietypową obserwację. Redakcja Lancetu myślała więc, że publikuje niegroźny raport, a nie bombę atomową, która zmieni bieg historii. A do tego Wakefield miał własny chytry plan. Dzień przed publikacją zorganizował własną konferencję prasową, o której redakcja Lancetu nie wiedziała. I tam ogłosił coś, czego nie było w artykule. MMR jest niebezpieczna, dzieci powinny dostać osobne, pojedyncze szczepionki. Media wybuchły. The Lancet o aferze dowiedział się z telewizji. Richard Horton, naczelny, przyznał później: gdybym wiedział o tej konferencji i manipulacji przekazem, zablokowałbym tę publikację. Ale to dopiero początek, bo Wakefield nie ujawnił czegoś jeszcze. Wcześniej otrzymał ponad 400 tysięcy funtów od prawników szykujących pozwy przeciwko producentom MMR.
Sam pracował nad konkurencyjną, pojedynczą szczepionką. Rekrutował dzieci przez aktywistów antyszczepionkowych. Część procedur wykonano bez badań klinicznych. Fałszował dane, na przykład zmieniał daty pojawienia się objawów, żeby wyglądało, że autyzm rozwinął się po szczepieniu. Recenzenci Lancetu nie mieli dostępu do oryginalnych kart pacjentów, bazowali tylko na danych dostarczonych przez Wakefielda, a Wakefield dostarczył im bardzo starannie przygotowane kłamstwo. To było niesamowite, jak jeden człowiek może zmanipulować całą światową nauką, jeżeli działa wystarczająco przebiegle. Kiedy prawda zaczęła wypływać, współautorzy pracy zaczęli się wycofywać. Z 13 autorów, tyle osób się podpisało pod tą pracą, 10 publicznie odcięło się od wniosków Wakefielda. W 2010, zobaczcie jak późno, The Lancet oficjalnie wycofał artykuł, a brytyjska Izba Lekarska po największym postępowaniu dyscyplinarnym w swojej historii uznała Wakefielda za winnego poważnych naruszeń etycznych, konfliktu interesów, fałszowania danych medycznych. Odebrano mu prawo wykonywania zawodu. Jeden z najpoważniejszych skandali w historii medycyny, ale mimo że to badania obalono, dostarczono tony dowodów, skutki pozostały. Po wybuchu paniki naukowcy z wielu krajów zaczęły prowadzić ogromne, niezależne analizy, aby sprawdzić, czy istnieje jakikolwiek związek między MMR a autyzmem. Przeprowadzono badania populacyjne na setkach tysięcy dzieci, analizy porównawcze, metaanalizy obejmujące miliony przypadków. Największe z nich z 2019 roku objęło 657 tysięcy dzieci i trwało 10 lat. Wynik zawsze był ten sam. Nie ma związku między MMR a autyzmem. Żadnego. Zero. Nic w ogóle. To jedna z najlepiej przebadanych kwestii w historii współczesnej medycyny. Niestety, szkody wyrządzone przez Wakefielda nie zniknęły wraz z odwołaniem publikacji. Teorie spiskowe zaczęły żyć własnym życiem w internecie, w mediach, w rozmowach rodziców. W wielu krajach pojawiły się ogniska odry. Dzieci na nowo zaczęły chorować na coś, na co medycyna już dawno miała lekarstwo. Ale ta historia pokazała coś jeszcze ważniejszego. Pokazała, jak działają mechanizmy korekty i że nawet jeśli jednostka potrafi wyrządzić szkody, to dowody i nauka sama się wyreguluje i ostatecznie zwycięży. Choć nie wiem, czy to zwycięstwo jest takie pełne. Rozdział 4. Najbardziej udana kampania dezinformacyjna XX wieku. W pierwszej połowie XX wieku papierosy były tak wszechobecne, że trudno w to uwierzyć. Paliło się absolutnie wszędzie, w biurach, w samolotach, w szkołach, w restauracjach. Ja sam pamiętam. W mojej szkole podstawowej, w pokoju nauczycielskim była palarnia, stały popielniczki, nauczyciele palili. To trudno sobie to wyobrazić. Palili lekarze, aktorzy, palili sportowcy. W filmach dym był czymś tak naturalnym jak dzisiaj smartfony. W gazetach pojawiały się reklamy, w których lekarze w białych kitlach polecali najłagodniejszą dla gardła markę papierosów, a gdzieś w tle zaczynała się rodzić prawda, bardzo przerażająca i trudna do zaakceptowania. Już w latach 30., potem 40. lekarze zauważyli, że coś się nie zgadza. Rak płuc, który wcześniej był naprawdę rzadkością, Nagle zaczął pojawiać się coraz częściej. Coraz młodsi pacjenci, coraz cięższe przypadki. W latach 50. naukowcy przedstawili pierwsze duże analizy, które praktycznie krzyczały, że palenie musi mieć z tym związek. A i wszystko zaczęło się spinać. Ale papierosy to był gigant, potęga ekonomiczna, polityczna, nawet kulturowa. I ta potęga wiedziała, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, runą miliardy. Dlatego koncerny tytoniowe postanowiły zrobić coś, co później będą kopiować inne branże. Ropa, cukier, alkohol, chemia. Zrozumieli, że nie muszą udowadniać, że papierosy są zdrowe. Nie muszą nawet udowadniać, że nie powodują raka. Wystarczy, że zasieją wątpliwości. Słynną notatkę wewnętrzną Brown and Williamson z lat 60. można dziś oprawić w ramkę. Doubt is our product. Wątpliwości naszym produktem. To była cała filozofia działania w jednym zdaniu. Jeśli ludzie nie będą pewni, będą palić dalej. W 1954 roku koncerny założyły instytucję o poważnej naukowej nazwie Tobacco Industry Research Committee. Brzmiało to jak laboratorium troszczące się o zdrowie publiczne. W rzeczywistości była to perfekcyjnie zaprojektowana machina PR-owa. Celem nie było badanie prawdy, tylko jej rozmywanie. Za każdym razem, gdy ukazywały się nowe dane łączące palenie z rakiem, komitet dostarczał kontrinformacje. Zatrudniano ekspertów, którzy w telewizji mówili, że nauka jest podzielona. Nie mamy pewności. Finansowano badania, które wyglądały jak naukowe, ale tak naprawdę były zaprojektowane, żeby niczego nie wykazać. To była gra na czas. Każdy rok zwłoki to miliardy zysków. I w tym czasie koncerny nie pracowały nad tym, aby papierosy stawały się mniej toksyczne. Pracowały nad tym, by wyglądały na mniej toksyczne. Kiedy pojawiły się informacje o toksyczności substancji smolistych, na rynek wjeżdżają papierosy light. Kiedy mówiono o raku krtani, pojawiły się te łagodne dla gardła. Dodano filtry, które w testach laboratoryjnych rzeczywiście redukowały ilość wdychanych substancji, ale tylko w testach. W rzeczywistości palacze przyzwyczajeni do takiego grubego zaciągania się kompensowali sobie działanie filtrów i zaciągali się dłużej, mocniej, głębiej, by doznania były takie same jak wcześniej. Papierosy light często okazywały się bardziej szkodliwe, bo dym wciągano dalej, głębiej do płuc. Ale narracja działała. Świat wierzył, że nauka jeszcze nie jest pewna. Przełom nastąpił dopiero wtedy, gdy amerykański Surgeon General opublikował swój monumentalny raport bezlitosny. Pokazywał związek między paleniem a nowotworami, chorobami serca, rozedmą, udarami. I choć tego raportu podważyć się niespecjalnie dało, koncerny zrobiły to, w czym były najlepsze. Przesunęły walkę na inne pole. Zaczęły jeszcze agresywniej utrzymywać, że dane są niejednoznaczne, że potrzeba więcej badań, że nie znamy wszystkich czynników ryzyka. I znowu nauka i PR. Przez lata w tym wyścigu wygrywał PR. Do czasu, gdy pojawił się jeden człowiek, który siedział w samym centrum.
Jeffrey Wigand, dyrektor do spraw badań w Brown i Williamson, człowiek z dostępem do wewnętrznych dokumentów. Wiedział wszystko o dodatkach chemicznych zwiększających uzależnienia, o badaniach firmy potwierdzających rakotwórczość, o mechanizmach manipulacji opinią publiczną. Wiedział też, że cała struktura przemysłu opierała się na ukrywaniu prawdy. Ale jego decyzja, by tę prawdę ujawnić, była bardzo heroiczną próbą walki z gigantem. Wigand był związany klauzulami poufności, groziły mu pozwy na setki milionów dolarów. Śledzono go, zastraszano, próbowano zniszczyć jego reputację. Ktoś rozsiewał spreparowane dokumenty mające skompromitować go jako osobę. A mimo to stanął przed kamerą w programie 60 Minutes i powiedział: firma wiedziała od dawna, papierosy uzależniają, zabijają i robią to celowo. W 1998 roku nastąpił koniec pewnej epoki. Kiedy opinia publiczna zobaczyła skalę manipulacji, no już nie dało się tego zatrzymać. Rozpoczęły się gigantyczne procesy, tysiące stron dokumentów ujrzały światło dzienne i wtedy nastąpił moment, który przeszedł do historii zdrowia publicznego. Master Settlement Agreement w 1998 roku. Koncerny tytoniowe zgodziły się zapłacić 206 miliardów dolarów. Największą ugodę sądową w dziejach. Zakazano reklamy skierowanej do młodzieży, zakazano sponsorowania sportu, nakazano umieszczenie ostrzeżeń zdrowotnych na opakowaniach, a wewnętrzne dokumenty przemysłu tytoniowego stały się publiczne, odsłaniając mechanizmy manipulacji działające przez dziesięciolecia. Kurtyna opadła. To jest historia, jak łatwo zasiać w społeczeństwie wątpliwości. Nawet gdy dowody są twarde jak skała i jak długo może trwać walka z dezinformacją, jeśli ktoś ma w niej wystarczająco dużo do wygrania. Ale w tym wszystkim jest coś, co przywraca wiarę. Prawda potrafi się przebić nawet przez najbardziej wyrafinowaną manipulację. Sygnaliści mogą zmienić historię, a nauka, choć czasem powolna, ostatecznie zwycięża. Sianie wątpliwości działa do dziś i dodziała na nas wszystkich. Jeśli te historie mają wspólny mianownik, to jest nim mechanizm, który powtarza się od 100 lat w niezmienionej formie. Tak prosty, że prawie genialny. Dobrze działał w epoce radioodbiorników, ale rozwinął skrzydła w erze TikToka. Mechanizm siania wątpliwości. Jego siła nie polega na tym, że przekonuje się ludzi do czegoś nieprawdziwego. Jego siła polega na tym, że sprawia się, iż przestają wierzyć w cokolwiek. Jeśli ludzie przestają wiedzieć, komu ufać, to przestają działać, a kiedy społeczeństwo jest bierne, wygrywają ci, którzy chcą, by nic się nie zmieniło. Nie chodzi o to, by pokazać jedną spójną, alternatywną narrację. Chodzi o to, by wypuścić 10 sprzecznych. Niech się ludzie kłócą przy wigilijnym stole. Niech każdy powie, jedni mówią tak, drudzy mówią inaczej, ja się nie znam, nie wiem, komu wierzyć. A jeśli się nie znasz, to nic nie robisz i dokładnie o to chodzi. Kto wywołał tę wojnę. Czyje to były drony? Dziecko koleżanki ma autyzm. Badania już dawno podważyły ewolucję. 30 lat temu nie było choroby leśniowskiego Crohna. Nie ma ocieplenia klimatu. Jest ocieplenie klimatu, ale nie ma podłoża antropogenicznego.
Znajomo brzmi? Nauka mówi sprawdźmy, zmierzmy, policzmy, powtórzmy. Dezinformacja mówi a może, a co jeśli, a kto tam wie. Każdy mechanizm, który opisaliśmy, działa dlatego, że trafia w naszą potrzebę prostych odpowiedzi na trudne pytania. Zdanie naukowcy są podzieleni brzmi jak zamknięcie tematu, zamknięcie dyskusji. Koniec, nie ma, nie wiem, nie znam się. Hasło to tylko teoria jest dużo łatwiejsze niż słuchanie wykładu z immunologii. Nie znamy przyczyn. To wygodniejsze niż czytanie raportów. Szczepionki powodują autyzm. Mocno zapada w pamięć. Zauważ, że te zdania mają jedną cechę. Są bajecznie proste. Nie wymagają myślenia, danych, kontekstu, a przede wszystkim nie wymagają konfrontacji z trudną prawdą. A prawda zwykle wygląda tak. Zjawiska są wieloczynnikowe, ryzyko rośnie, ale zależy od ekspozycji. Statystycznie to jednoznaczne, ale na poziomie jednostki niezauważalne. Mechanizm jest złożony, trochę chemii, trochę biologii, trochę klimatologii. Okej, ale jak zwykły człowiek ma się w tym wszystkim odnaleźć? Jak faktycznie nie dać się oszukać, jak nie utknąć w mgle wątpliwości? Zawsze bądźmy czujni na proste odpowiedzi na trudne pytania. Jeśli temat jest skomplikowany, a ktoś daje jedną prostą odpowiedź, zawsze powinna zapalić się lampka. Zdrowie, chemia, klimat, technologia, ekonomia to są naprawdę złożone tematy. Jeśli ktoś mówi to przez jedną rzecz, to dlatego, że oni to zrobili. Sprawa jest prosta. Prawdziwą przyczyną jest X. Jeżeli odpowiedź na trudne pytanie da się zawrzeć w memie albo w jednym twicie, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Jak rozróżnić wątpliwości od celowej mgły? Nauka mówi, badajmy to dalej. Mamy pewne dane, ale są jeszcze luki. A dezinformacja mówi, nikt nic nie wie. No, to nie jest takie pewne. To są dwa diametralnie różne podejścia. Wątpliwość naukowa prowadzi do głębszych odpowiedzi. Wątpliwość zasiana celowo prowadzi donikąd. Pytania, które rozbrajają manipulacje. Zawsze zadajmy sobie pytanie, co musiałoby się stać, abyśmy jakieś twierdzenie uznali za prawdę? To pytanie jest jak rentgen. Jeśli ktoś ma rację, odpowie bez problemu. Jeśli ktoś manipuluje, zacznie kręcić. W nauce istnieje zawsze kryterium dowodu, metoda pomiaru, sposób weryfikacji. A w manipulacji są tylko hasła. A gdy PR przebiera się za naukę, wtedy jest trudniej. Ale są sygnały ostrzegawcze. Jeśli jakaś instytucja ma naukową, poważną nazwę, ale <laughs> nikt o niej nie słyszał, istnieje od niedawna, no to znaczy, że coś jest na rzeczy. Jeżeli raport nie przeszedł żadnej recenzji naukowej, to także. Ekspert częściej bywa w telewizji niż w laboratorium. Znowu. Jeżeli coś czytasz i w publikacji pojawia się język emocji, a nie język danych, również powinno to zapalić twoją czerwoną lampkę.
Zawsze warto zadać sobie pytanie, kto na tym zyskuje? Warto je zadawać zawsze, szczególnie wtedy, gdy ktoś próbuje zaszczepiać wątpliwości, ktoś wyśmiewa dane naukowe, ktoś promuje uproszczenia, ktoś broni status quo. Nie chodzi o paranoję, chodzi o logikę. Dzięki wielkie, że wysiedzieliście ze mną do końca, to najwyższy stopień uznania dla twórcy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Życzę Wam dobrego dnia i do następnego razu.